Cześć, nie nazywam się Mikołaj, nie jestem szefem AirBike'a, ale chciałem opowiedzieć Wam dzisiaj o jakże znanej, lubianej, kochanej, kultowej marce rowerów polskich Romet. Któż z nas nie widział Rometów? Stare składaki, jakieś pierwsze pojawiające się w Polsce rowery górskie. No, jest to marka z historią w tym kraju, taką jak niewiele innych. I zapewne większość z Was w dalszym ciągu jeszcze kojarzy Rometa z tymi właśnie starymi rowerami i nie macie pewnie świadomości, że tak naprawdę ich oferta idzie jak najbardziej za tym, co w trendach rowerowych dzieje się w kolarstwie światowym. I dlatego trzeba powiedzieć o tym parę słów. U nas na Ostrobramskiej Rometów wybór jest bardzo duży, łącznie z najnowszą kolekcją. I tak na przykład z kategorii rowerów fitnessowych, crossowych, taki oto Orkan biały. Jest to rower, który właściwie ani pod względem geometrii, ani pod względem osprzętu nie odbiega za bardzo od konkurencji. Natomiast jego cena może okazać się dla Was bardzo przystępna. Rowery te mają <clears throat> te same komponenty, co te, które znacie od innych producentów, czyli na przykład tutaj z przodu mamy widelec Suntour, oczywiście system, napęd Shimano Altus. Także to wszystko są rzeczy Wam doskonale znane. Tutaj w rodzimym opakowaniu. Większość tych rowerów posiada na przykład nazwy, które są bardzo polskie. Tutaj Orkan, no to wiadomo. Na przykład szosowy model Huragan, który Wam zaprezentuję za chwilkę. Co można powiedzieć o tych rowerach? No przede wszystkim jeszcze raz podkreślę to, że są to rowery zupełnie nieodbiegające od standardów po prostu światowych, tak? Dla wielbicieli jazdy szosowej Romet ma do zaproponowania na przykład taki oto model Huragan trójeczka. Rama aluminiowa, postawione to jest na Clarisie, hamulce Shimano. Rower o bardzo ciekawej geometrii, tutaj zbliżonej trochę do innej marki, ale bardzo ciekawy, karbonowy widelec. Cóż można powiedzieć o tym rowerze? No, jest to rozwiązanie jak najbardziej nie odbiegające od standardów. Tutaj można sobie fajnie ten rower sfitować. Prowadzenie wewnętrzne wszystkich przewodów. Prezentuje się bardzo ciekawie moim zdaniem. Tutaj ta kolorystyka trochę taka ciekawsza. No i przede wszystkim co? Kultowe logo, tak? Warto podkreślić, że bardzo wiele miejsca w katalogu Rometa zajmują rowery miejskie, rowery trekkingowe i ogólnie rzecz biorąc tak zwane krążowniki. Tutaj mamy bardzo duży wybór właśnie rowerów stworzonych po to, żeby szybko i sprawnie przemieszczać się po mieście. Tak jak widzicie na przykładzie tego modelu, są to rowery w pełni wyposażone już do Wszelkich warunków miejskich, z bagażnikami, z błotnikami, ze sztycą i siodłem o podwyższonym komforcie, również z oświetleniem, które jest bardzo często w standardzie. <clears throat> Modele bez amortyzowanego widelca, tak jak na przykład ten tutaj w tym modelu zastosowany widelec Suntour. Nie jest to wszystko, co nasza polska marka ma do zaoferowania, ponieważ w ofercie znajdują się także wszelkiej maści rowery MTB, tak zarówno hardtaile wyścigowe do cross country, jak i konfiguracje na pełni pływającym zawieszeniu. I tutaj, tak jak można się spodziewać, biorąc pod uwagę to, że marka podąża za wszelkimi standardami światowymi, tutaj już będą komponenty bardzo wysokiej klasy, amortyzacja RockShox lub Fox. Właściwie wszystko to, czego spodziewacie się po pakiecie premium, ale za to rodzimego producenta i w atrakcyjnym przedziale cenowym. Dlatego zapraszam Was do zapoznania się z katalogiem Rometa, który myślę, że bardzo wielu polskich amatorów kolarstwa zaskoczy, ponieważ no, świadomość tej marki myślę, że w ostatnich dwóch dziesięcioleciach trochę podupadła, a jest się czym chwalić. Największy wybór Rometa dostępny u nas w salonie na Ostrobramskiej 64 i tutaj także do przetestowania, do obejrzenia, no i oczywiście do zakupu. Zapraszam.